Pragnąc przyczynić się do podniesienia innowacyjności i konkurencyjności sektora usług komunalnych, głównie w zakresie nowych, innowacyjnych rozwiązań technicznych, technologicznych i organizacyjnych, dążąc do dywersyfikacji działań i polepszenia jakości oferowanych usług i produktów, a także mając na względzie postrzeganie miasta Olsztyn i regionu Warmii i Mazur jako poważnego w Polsce ośrodka innowacyjnych rozwiązań w wyżej wymienionym zakresie, przyjaznych dla środowiska naturalnego i społeczeństwa oraz uznając potrzebę integracji i współpracy lokalnych i regionalnych przedsiębiorstw, zakładów i jednostek branży komunalnej, partnerzy, przystępując do porozumienia powołującego, <clears throat> powołującego do życia klaster pod nazwą Porozumienie Komunalne. W tym momencie chciałbym na chwilę oddać głos panu prezydentowi, jeżeli można, kilka zdań.
Lubi mnie następca zaskakiwać. Ja nie przewidywałem tutaj jakichś oficjalnych wystąpień. Jestem tutaj, reprezentuję jednego z dziewięciu uczestników tego naszego przedsięwzięcia. Powiedziałbym, startujemy w takim wyścigu, w którym jeszcze, powiedzmy sobie, spółki komunalne nie startowały. Jesteśmy, czy będziemy za chwilę pierwszym klastrem spółek komunalnych w Polsce i wydaje się, że te cele, które tutaj zostały częściowo przedstawione w preambule, a które są opisane w innych dokumentach, w statucie, w założeniach w ogóle powołania tego klastra, no zostały wypracowane i to wypracowane w trakcie długich dyskusji, wymiany poglądów.
W lewo, w lewo. A to za chwilę, za chwilę. Dobrze. I żeby w lewo przetasować. Na razie tylko duży dokument.